gdyby drugi raz powiedzmy kogoś pobił, czy coś takiego, no to już kurwa nie ma taryfy ulgowej dla niego, nie? Bo wcześniej to chyba on był niekarany, dlatego dostał zawiasy. No i kurwa mu odwiesili wyrok, nie? A teraz gdyby powiedzmy już się kara skończyła i później by odjebał, no to załóżmy, no to wątpię, żeby były zawiasy, nie? Chyba od razu kurwa, wiesz, znowu do paki, nie wiem, no chyba tak, nie? Zależy, no bo można mu zawiasy za to dać, ale kurwa skoro już raz był za to karany, to pewnie wjebali mu było od razu więzienie, więc teraz tak naprawdę, jakby nie patrzeć, to kurwa ludzie wiedzą, gdzie on mieszka, nie? Będą podchodzić pod dom, będą walić mu jajkami, będą go wyzywać, cisnąć, on się będzie wkurwiał, ale tak naprawdę nie będzie mógł nic zrobić. Bo co, bo pójdzie mu na jebie, a on się będzie bał, że znowu go się oskarży o pobicie i znowu kurwa dostanie zarzut, nie? No to kurwa nie wiem, no przejebany będzie miał trochę, kurwa, nie? Chyba on się wyprowadzi. Jak wyprowadzi, zmieni chatę. Jak wyprowadzi, zmieni chatę, to jeszcze jest szansa na to, że coś tam mógłby podziałać na tym YouTubie. Ale jak on zostanie tam, gdzie jest, to on nie przeżyje. To on albo live'a nie zrobi, albo będą tak nudne, że ludzie odejdą, nie? Kurwa, nie wiem, ile papierosa mi zostało teraz.